Z tej strony Will Wright, Weazel News. Dzień dobry, panie rzeczniku.
Witam, Mike Rolly, Los Santos Sheriff Office, stopień sierżanta, znaki dwieście pięć, rzecznik prasowy, San Andreas Police.
A więc tak, obserwowaliśmy pościg toczący się w centrum Los Santos. Z naszych obserwacji wynika, że uciekinier jechał crossem, a goniły go dwa radiowozy typu offroad. Co może nam pan powiedzieć o uciekinierze?
No tak, była taka sytuacja dzisiaj w Explorer goni ten motor. Sytuacja no powtarzająca się, no ludzie robią najprostszą drogę, no sprzedają narkotyki motorami, staramy się, motocyklami. Staramy się to jak najbardziej eliminować. Zostały powołane dzisiaj w tym celu dwie jednostki Mery. Poruszały się po Blaine County oraz Los Santos. Ile się udało złapać, tyle się udało złapać. No nie zawsze się to udaje. Staramy się to neutralizować, ale nie zawsze się udaje, tak?
Hmm. A jak zakończył się owy pościg?
Nowy pościg niestety yy, niepowodzenia. Osoba skoczyła przez rampę od skateparku do kanałów, później zajechała, my niestety nie nadążyliśmy Explorerami. No, brak metr jednostki Mery robi robotę właśnie w wieczornych godzinach, kiedy niestety nie posiadamy funkcjonariuszy, aby wysłać w patrol taką jednostkę.
Rozumiem. E, czy policja bez właśnie używania e, typowo jednostek Mery jest w stanie przeciwdziałać takim uciekającym pojazdom jak motocykle?
Jak najbardziej. Jest to możliwe do wykonania, potrzeba większych umiejętności na pewno jednostką Mery do złapania takiego motocykla, ale jest to możliwe. Dzisiaj chyba około trzech pościgów zakończyło się powodzeniem. Nie jestem w stanie zliczyć, bo też nie byłem cały dzień na służbie, ale większość jesteśmy w stanie złapać. Nawet posiadając dwa Explorer czy Explorera Victoria, jesteśmy w stanie złapać taki motocykl.
Okej, rozumiem. I ostatnie pytanie, em, takie dosyć, dosyć może niewygodne, ale e, pytanie brzmi, czy policja ma jakieś dodatkowe opancerzenie radiowozów? Chodzi konkretnie o dachowanie po skoku z autostrady.
Dodatkowe opancerzenie? Raczej nie. Z przykrością niestety dzisiaj mi się stała taka sytuacja, że podczas pościgu niestety nieuważny kierowca albo pomocnik z napadu wjechał w mojego Explorera, obrócił się na dach, niestety zostaliśmy wyłączeni z pościgu. Na miejscu przyda- udał się, nie, nie udał się zespół medyczny w sumie. My pojechaliśmy na szpital po tym wypadku, no i skończył się pościg dla nas, tak? Zdarza się, no nie odpowiem za wszystkich, no ale raczej po dachowaniu, no, no ciężko jest wrócić.
Dobra, rozumiem. E, dziękuję za tutaj odpowiedzi na wszystkie pytania. Moim gościem był Mike Rolly, rzecznik prasowy naszej pięknej policji.